Siema mordy, mam dwa kartony części od roweru. Zobaczymy, co w nich jest. No, zobaczcie.
Mordeczki, jak wiecie, chcę się wybrać w podróż dookoła świata. Do tego są niezbędne fundusze. Jeśli ktoś chce mnie wspomóc, to proszę o wpłaty na moją zrzutkę. Wystarczy 10-20 zł, a zrealizujemy ten cel.
Zajrzymy sobie najpierw do tego małego. Co my tu mamy? <laughs> Pudełko od kluczy osadowych. To nas nie interesuje. Plastiki od kluczy. Co my tu mamy? Tarcza 130 na 6 śrub. Tarcza rowerowa. O, tak wygląda. Nówka, sztuka. Ja mam w rowerze 180 i na tyle 203 mm, to tarcza została kupiona z hamulcem. Właściwie dostałem na gwiazdkę. Woreczki jakieś. O, linki. Dlaczego linki? Hamulcowe. Zobaczcie to po tym. Tu są takie te. To są akurat do hamulców tych zwykłych klamek. To nie są szosowe. Linki mamy. Nakrętka od tarczy. Center lock. Jakieś resztki łożysk sterowych. O, łożysko nawet tu jest. Miseczki. One się przydadzą. To używane było. Hamulec od Cannondale'a. O, do tarczówek. I to na chodzie. Hamulec Avida. Bo z tyłu mam Shimanowski założony. Działa, działa, musi działać. Jeszcze mamy regulację tego hamulca. Jednego klocka i tu drugiego. O.
Czy się zapiąć nie chce? Chyba się chce zapiąć. Co my tu jeszcze mamy? O! Guma pod lampkę rowerową. Taśma do przyklejania owijki. O! Tu właśnie o czym mówiłem. Zobaczcie, tu jest linka hamulcowa, tak jak do przerzutek. Tylko że linki hamulcowe są troszeczkę grubsze. To jest właśnie do szosy, a z drugiej strony możemy obciąć. Mamy z jednej strony do szosy pod klamkę, klamkomanetkę, a tu mamy pod klamkę do zwykłych rączek. To jest długa linka, to jest od tandemu. To jest 3 metry prawie chyba ma. Ona się przyda. Linki przerzutkowe. Przejściówka do ram, do hamulca. Następna linka od hamulca. Co my tu jeszcze mamy? O. Zaślepki i śruba od tego, od torby rowerowej na kwadrat. Następna pod tarczę nakrętka. Zaślepka od owijki, od kierownicy baranka. Klej niebieski do gwintów. Jeden karton mamy przejrzany. Dobra. W sumie dawno nie przeglądałem rupieci. Drugi karton. Co my tu mamy w tym kartonie? O! Wolnobieg. Nieużywany, nowy. Ale wszystkie rowery na kasecie mam.
Łożyska. Zobaczcie. Czekajcie. Tu łożyska o, takie są. Może wyciągnę te łożyska w ogóle. Takie są w suportach od pedałów. Łożyska i one nawet dobre są. To są używane, ale dobre. Się przydadzą. Te łożyska schowamy. Klocki hamulcowe od V-brake'ów. Też się przydadzą. O, do czołówki. Ta opaska do lampki czołówki. Pancerz do hamulca. Kolejna linka. Trochę pozaginana, ale pancerz z linką zapakowany. Hamulcowy. Nie wiem, czy to przedni, czy tylni. Chyba tylni, bo dłuższy. Lampka chińskiej produkcji. Dynamo. Trochę zgięte tutaj, ale dynamo to dynamo. I licznik rowerowy. Bezprzewodowy. Drugie klocki do V-brake'ów. Kawałek pancerza. Jarzmo od siodła.
To je a milion.
Lampka kolejna. Łańcuch od 6 do 8 rzędów. Nie, w wolnobiegu to jest 7 chyba. Czy 6? Nie, 6. Lampka pod USB do powerbanka. Przednia. Do roweru. Druga lampka przednia chińskiej produkcji.
Tu mam jakieś zapinki do łańcucha, te końcówki do linek, do zakończania. To każdy wie, jak wygląda. Do pancerzy końcówki. Nie będę tego wysypywał. O, kolejna linka. Hamulcowa, nowa. A tych pancerzy to ja mam. Linka do przerzutki. O, i to tylnia przerzutka, bo długa. Tu co my mamy? Te nyple do szprych. O, kawał łańcucha. Łańcuchy się przydadzą. A to jest na 6, na 8. Lampka przednia. Kawałek dętki. O, takim czymś są kasety spinane, jak się kupuje. Takim plastikiem. Co my tu mamy? O, to wyciągnę, wam pokażę. Nawet nie wiedziałem. Może i wiedziałem. Przejściówka do wentylów Presty. Co my tu jeszcze mamy? Nie wiem, no ale tu jest to fajka do V-brake'a, do linek. A tu wentylek. To jest tego Dunlopa wentyl. Bo mamy jeszcze shreddera i Presty. O, mocowanie do pompki na ramię. Zacisk tylni do koła sprężynki. O, sprężynka zmarnowana jedna, druga dobra. Tu plastik, a plastik też wyrobiony trochę. Szybko zamykacz. Tu mamy drugi szybko zamykacz. Też tylni. Tych tylnych to ja kilka mam.
Kolejna linka od przerzutki, światełko jakieś chińskie. O, to jest na szprychy się kręci, to świeci. To jest takie światełko na szprychy zakładane. Pudełko od Multitooli. Kolejne jarzmo do siodła. O, zobaczcie. Tutaj bloki od butów SPD. Tu chińska łyżka do opon. Kawałek łańcucha. I kolejny ten pancerz. Zobaczcie, ile to z metrów, z 10 metrów
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
pancerza. Kolejna linka do przerzutki, a tych przerzutkowych linek to ja mam. Wężyk od jakiejś pompy. Chińska łyżka do opon, do niczego nieprzydatna. Jakiś uchwyt do mocowania czegoś tam. Kolejna lampka. O, zobaczcie, hak automatyczny taki, to są do tych podwieszanych sufitów. Się wciska i on się zatrzaskuje i tyle, możecie sobie coś tam powiesić na tym. Kolejny łańcuch, kawałek. Mocowanie od lampki. Tak, widać? Pewnie widać. Mocowanie od lampki. I tu jakieś tam śmieci. O, zębatka. Blat od korby na kwadrat. Zgięty w dodatku. O, zobaczcie. Kominek do blatów. A tylko jeden. Nie, całe są kominki. Tu drugi kominek. Kominek się składa z dwóch części, ale na razie tych drugich części nie widzę.
No dobra, może nie, bo... O, kawałek pancerza jeszcze. Takie to mam rzeczy w kartonach. Zostaw łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie o wspieraniu mojej zrzuty. To może dodaję 10, 25. Cześć mordy, trzymajcie się.